Siemanko widzowie, witam was w pierwszym odcinku z wcale niepodwalonej serii, gdzie będę oceniał wasze konta na YouTubie. Więc pierwsza jest Natix Star. O, K-pop Demon Hunters, swoją drogą oglądałem. I ogólnie sto trzydzieści osiem subów. Okej. Jestem Natix. Jestem tą samą, opis jest na razie ok. Jestem tą samą osobą co Natix trzy osiem dwa osiem. Niestety mój kanał został zepsuty, stra-, stracony, więc straciłem pięćset sub. Dużo nie, ale jakby... Dobra, będę nagrywać tu. Moje życzenie, memy, plastyczne wyjazdy z Olixart, Robloxa, Minecrafta i wiele więcej. Im więcej subskrybentów, tym będzie więcej filmów. I nadal współpracuję... Dobra. Jeszcze raz proszę zaobserwuj, bo dla was to kliknięcie, a dla mnie jesteście bardzo ważni. Proszę. I ogólnie tutaj Dress to Impress. Ja się nie grałem, ale wyświetlenia tysiąc sto. Ok, tutaj tysiąc. W ogóle weźmy popularne. piętnaście tysięcy to dużo wyświetleń. I najwięcej na filmach to jest dwadzieścia pięć wyświetleń. Dam ci łapkę.
Mamy nowe twarze.
Ogólnie bym jeszcze dodał chyba montaż.
Twarze siedem.
Dobra, ja trochę tego filmu już obejrzałem i jako całokształt daję... Sorry, bo dla mnie ten kont... Nie lubię grać. Nie, nie grałem w Dress to Impress i raczej nie zamierzam grać. Więc tylko przez to to pięć i pół na dziesięć. Dobra, następną osobą jest Julex Edit. I co? osiemnaście lat temu? Dobra. I Julex Edit to, czyli N X Julex inaczej, ma osiemset dwadzieścia dziewięć subów. I ogólnie zobaczmy opis. Więcej o nim. Wbijamy pięćset sub do końca. No tutaj niezaktualizowany opis. Siema, jestem Julek. Nagrywam na Y T przypadkiem. Bo jak moja mama miała konto na Y T, to je przejąłem i zacząłem nagrywać różne rzeczy. A to dlatego osiemnaście lat. N P Stumble Guys i Brawl Stars. Sorry, że nie nagrywałem tyle, ale miałem, miałem blokadę i nie mogłem nagrywać. Jeszcze raz przepraszam. Wbijajcie na mój kanał, bo lecimy po tysiąc jeden sub. Cele sub pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, trzysta, dwieście, trzysta, trzysta pięćdziesiąt, czterysta, pięćset sześćdziesiąt siedem. A dobra, o kurde! Co jest? Dobra. I dobra. Tutaj zobaczmy wyświetlenia najwięcej na filmie. sto pięćdziesiąt dwa, nie jest najgorzej. A teraz zobaczmy najwięcej.
Dobra, widzowie, dotykam trawy.
Julek, dotknąłeś trawy w końcu. I zobaczmy popularne. trzydzieści siedem tysięcy. Tu już lepiej jest. I ogólnie... Jeden rok temu to już było, nie. I ogólnie tutaj na tym filmie był niezły montaż, ale zobaczmy najnowszy. Dobra. Bym jeszcze dodał tutaj muzyczkę jakąś. I ogólnie
Daję nagrywanie, mam baterię i to chyba dużo.
tutaj montaż bym zrobił. I dobra, jako całokształt dałbym jakieś siedem na dziesięć. Teraz ośmiornica. Czas na ośmiornicę. Film o Tym y ty reupload. Proszę o odpowiedź Tym y ty. To było absolutne kino. Czyli większość, bo na tym kanale są tylko y, ten raz, dwa, siedem filmów. Shortsy, w sumie najwięcej, ile ma tutaj wyświetleń? A, nie można zobaczyć. Czekaj, osiemnaście, dwanaście, trzydzieści, trzydzieści. sześćdziesiąt osiem wyświetleń. No, może być. As win. I to jest popularne, bo ma... I ma dużo tu takich popularnych, co jest? Tutaj całe to jest tysiąc. Więc... Jako... Ale szkoda, że ma mało filmów. Więc... Mm, jako całokształt... A, jeszcze ma siedemdziesiąt osiem subów. I nie ma opisu. Więc jako całokształt daję sześć na dziesięć. Dobra, teraz Glitchy. I on ogólnie... No, niektóre były fajne filmy, ale reszta to jest takie... No, mech, no bo montaż się tutaj przyda. Montaż się tutaj przyda. Komentuję zwierzęta. Dobra, siedemdziesiąt siedem subów. Opis to komentuję zwierzęta. Dobra. Popularne filmy. Ile najwięcej? sto jeden wyświetleń, więc no jest chyba jak jest lepiej nie było, jeśli się nie mylę. Tutaj najwięcej to jest cztery tysiące sto, więc no nic, nie wiem sam w sumie. Dobra, jako ja jako całokształt daję Hmm. sześć i pół na dziesięć. Teraz czas, czas na Muszelkoni i Nubol Roblox. Dobra. O, tego shortsa nie widziałem. A nie widziałem go.
Roblox, ale jak umrę, to pokazuję mój komputer.
On w ogóle ma chyba tylko dwa shortsy.
Mam nadzieję, że nie umrę, bo nie chcę pokazywać mojego komputera. O nie, umarłem. Roblox.
Co to jest? I dobra, no. siedem subów, dwa shortsy i to takie... No, niby jest ten tysiąc, ale... No strasznie ma-, dużo brakuje, więc jako cało... No dla, nie wiem, całokształt daję cztery na dziesięć. Teraz czas na Nubol Roblox. Dobra, więc on ma tylko cztery zaploadowane filmy i opis ma taki: siema, jeśli szukasz fajnego robloxowego kontentu, to dobrze trafiłeś. I ogólnie filmy to jest... Ten drugi film to jest X D, bo ja się nie spodziewałem tego. Ale dobra, ma czternaście subów i cztery filmy, więc... Ale chociaż ma opis zrobiony. I dobra, więc jako całokształt daję... Yy, cztery i pół na dziesięć. Dobra, teraz oceniamy kwadrata, więc ma czterdzieści osiem zaploadowanych filmów. Ma opis kwadrat jeden, kwadrat dwa, kwadrat trzy. I sprawdźmy, ile ma najbardziej popularne. sto osiem. W drugim miejscu w popularności ma, jest film o mnie. I na trzecim też. Więc ma siedemdziesiąt pięć subów. I jeszcze sprawdźmy najpopularniejsze shortsy, to pięć tysięcy osiemset. Ale dobra, więc no, jako całokształt, bo ma siedemdziesiąt pięć subów, daję siedem na dziesięć. Jeszcze nie wyłączaj. Jeszcze chwilka. Zapraszam Cię na moją nową animację. Jest gdzieś tam, wejdziesz najnowsze, to tam drugi film tam chyba. I no po prostu zapraszam. I ogólnie jeszcze proszę, jeśli jeszcze nie masz suba na tym kanale, proszę zasubskrybuj, bo zaraz już się zbliżamy do trzech tysięcy. I dziękuję za oglądanie. Nara.